W małżeństwie Anny i jej tureckiego męża często dochodzi do przemocy. Policja kilkakrotnie eksmituje go z mieszkania i wydaje zakazy zbliżania się. Ale 8 grudnia 2008 roku mąż Anny zabija ją we śnie. Zostawia ją zalaną krwią w mieszkaniu i ucieka do swojego syna, lub pasierba. Świadkowie widzą, jak odjeżdża taksówką około 10 rano. Po południu członkowie rodziny znajdują ciało i zawiadamiają policję. Sprawca zostaje zatrzymany w domu syna i początkowo przyjęty do szpitala psychiatrycznego. Tam ma być zbadane jego zawinienie. Dalszych szczegółów brak. Nie wiadomo więc, czy w tym przypadku mamy do czynienia z zabójstwem honorowym. Nieznane są również prawdziwe nazwiska ofiary i sprawcy. WAZ donosił o tej sprawie 9.12.2008, niestety nie jest już dostępny online. Każda informacja sprawi, że będziemy szczęśliwi. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe na